Cześć, dzwonek szydełkiem. Do wykonania tego projektu potrzebujemy kordonek maksimum 100 gram 565 metrów, szydełko 1,5 mm, nożyczki, szpilki lub igiełki, krochmal. Ja używam ługi. Oczywiście możesz użyć swojego sprawdzonego sposobu. Forma styropianowa, kształt dzwonka, wysokość 9 cm. Folia lub woreczek. Owijamy formę, a to dlatego, żeby krochmal nie przykleił się do styropianu. Zaczynamy. 60 cm zostawiamy nitki na początku. Pracujemy nitką z kłębka. 8 oczek łańcuszka. Zamykamy w okrążenie, wkłuwamy szydełko w to pierwsze oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. Pracujemy na tym kółku. 3 oczka łańcuszka na słupek. Jedno oczko łańcuszka na poprzeczkę. Słupek na kółku. Oczko łańcuszka na poprzeczkę. Słupek na kółku. Oczko łańcuszka na poprzeczkę. Słupek na kółku. Wykonamy w ten sposób 12 słupków. Oczko łańcuszka na poprzeczkę. Okrążenie zamykamy, wkłuwamy szydełko w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. Pierwsze okrążenie gotowe. Mamy 12 słupków, a pomiędzy słupkami po jednym oczku łańcuszka. Przechodzimy na poprzeczkę. Chwytamy za to jedno oczko łańcuszka pomiędzy słupkami i wykonujemy oczko ścisłe. 3 oczka łańcuszka na słupek. 3 oczka łańcuszka na poprzeczkę. Przechodzimy pomiędzy kolejne słupki, wykonujemy słupek. 3 oczka łańcuszka na poprzeczkę. Słupek pomiędzy kolejnymi słupkami.
Pracujemy tak całe okrążenie. 3 oczka łańcuszka na poprzeczkę. Wkłuwamy szydełko w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. Mamy 12 słupków w okrążeniu, a pomiędzy słupkami po 3 oczka łańcuszka na poprzeczkę. Zajmiemy się tą nitką początkową. Przeciągnę ją na prawą stronę i wykonam łańcuszek. Ja wykonam 40 oczek łańcuszka na zawieszkę. Gotowe? Odliczam 6 słupków. Wykonuję tutaj półsłupek. Oczko łańcuszka. Nitkę oczywiście trzeba schować. Zawieszka gotowa. Przechodzimy na poprzeczkę. Oczko ścisłe. 3 oczka łańcuszka na słupek. Słupek w tym samym miejscu. I jeszcze jeden. Mamy 3 słupki. 3 oczka łańcuszka na łuk. Kolejne 3 słupki tutaj w tym samym miejscu, na tej samej poprzeczce z poprzedniego okrążenia. Pierwszy, drugi, trzeci. To jest motyw główny, podstawowy w tym okrążeniu. Chwytamy za kolejną poprzeczkę z poprzedniego okrążenia i wykonujemy półsłupek. Przechodzimy na następną poprzeczkę i wykonujemy 3 słupki. Pierwszy, drugi, trzeci. 3 oczka łańcuszka na łuk. Kolejne 3 słupki na tej samej poprzeczce z poprzedniego okrążenia. Pierwszy, drugi, trzeci. Przechodzimy na kolejną poprzeczkę z poprzedniego okrążenia. Chwytamy i wykonujemy półsłupek. Pracujemy w ten sposób całe okrążenie.
Chwytamy za poprzeczkę, półsłupek. Okrążenie zamykamy, wkłuwamy szydełko w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy, oczko ścisłe. Mamy 6 motywów głównych podstawowych w okrążeniu. Przechodzimy na łuk. Oczko ścisłe na drugim słupku, oczko ścisłe na trzecim, oczko ścisłe na łuku. Motyw powtarzamy. 3 oczka łańcuszka na pierwszy słupek, drugi słupek, trzeci, 3 oczka łańcuszka na łuk. Kolejne 3 słupki na tym samym łuku z poprzedniego okrążenia. Pierwszy, drugi, trzeci. Motyw główny podstawowy w tym okrążeniu jest taki sam jak w poprzednim okrążeniu. Zmiana jest pomiędzy motywami. W tym okrążeniu wykonujemy 3 oczka łańcuszka na poprzeczkę. Przechodzimy na łuk kolejnego motywu z poprzedniego okrążenia i go powtarzamy. Pracujemy tak całe okrążenie. 3 oczka łańcuszka pomiędzy motywami. Okrążenie zamykamy. Wkłuwamy szydełko w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. Robótka się zawija i tak jest dobrze. Przechodzimy na łuk. Oczko ścisłe na drugim słupku, oczko ścisłe na trzecim, oczko ścisłe na łuku. Motyw główny powtarzamy. 3 oczka łańcuszka na pierwszy słupek, drugi słupek, trzeci, 3 oczka łańcuszka na łuk. Kolejne 3 słupki w tym samym miejscu, na tym samym łuku z poprzedniego okrążenia. Pierwszy, drugi, trzeci. Motyw główny podstawowy taki sam jak w poprzednich okrążeniach. Zmiana pomiędzy motywami. Jedno oczko łańcuszka. Tutaj mamy 3 oczka łańcuszka. Będziemy wkłuwać szydełko w to drugie środkowe oczko łańcuszka. Wykonujemy półsłupek. Oczko łańcuszka. Przechodzimy na kolejny motyw, chwytamy za łuk i wykonujemy motyw główny podstawowy. Powtarzamy po prostu. Pracujemy w ten sposób całe okrążenie. Oczko łańcuszka. Wkłuwamy szydełko w to drugie środkowe oczko łańcuszka. Półsłupek. Oczko łańcuszka. Okrążenie zamykamy. Wkłuwamy szydełko w trzecie oczko łańcuszka. Przeciągamy oczko ścisłe. Przechodzimy na łuk. Przechodzimy oczkami ścisłymi. Na drugim słupku oczko ścisłe, na trzecim i na łuku. Motyw powtarzamy. 3 oczka łańcuszka na pierwszy słupek, drugi słupek, trzeci, 3 oczka łańcuszka na łuk. Kolejne 3 słupki w tym samym miejscu. Pierwszy, drugi, trzeci. Motyw główny podstawowy jest taki sam jak w poprzednich okrążeniach. 3 oczka łańcuszka na poprzeczkę. Przechodzimy na kolejny łuk motywu z poprzedniego okrążenia i motyw powtarzamy. Pracujemy tak całe okrążenie. 3 oczka łańcuszka pomiędzy motywami. Okrążenie zamykamy. Wkłuwamy szydełko w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. Przechodzimy na łuk. Oczko ścisłe na drugim słupku, oczko ścisłe na trzecim, oczko ścisłe na łuku. Niespodzianki nie ma, motyw powtarzamy. 3 oczka łańcuszka na pierwszy słupek, drugi słupek, trzeci, 3 oczka łańcuszka na łuk, kolejne 3 słupki w tym samym miejscu. Pierwszy, drugi, trzeci. Motyw główny, podstawowy w tym okrążeniu jest taki sam jak w poprzednich okrążeniach. Zmiana jest pomiędzy motywami. W tym okrążeniu 2 oczka łańcuszka. Tutaj mamy 3 oczka łańcuszka. Wkłuwamy szydełko w to drugie, środkowe oczko łańcuszka, pół słupek, 2 oczka łańcuszka. Przechodzimy na łuk motywu z poprzedniego okrążenia i go powtarzamy. Pracujemy tak całe okrążenie. 2 oczka łańcuszka. Wkłuwamy szydełko w to drugie środkowe oczko łańcuszka, półsłupek, 2 oczka łańcuszka. Okrążenie zamykamy. Wkłuwamy szydełko w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy, oczko ścisłe. Przechodzimy na łuk. Oczko ścisłe na drugim słupku, oczko ścisłe na trzecim, oczko ścisłe na łuku. Motyw powtarzamy. 3 oczka łańcuszka na pierwszy słupek, drugi słupek, trzeci, 3 oczka łańcuszka na łuk. Jeszcze 3 słupki w tym samym miejscu. Pierwszy, drugi, trzeci. Motyw główny, podstawowy w tym okrążeniu, taki sam jak w poprzednich okrążeniach. Pomiędzy motywami 3 oczka łańcuszka na poprzeczkę. Przechodzimy na kolejny motyw, chwytamy za łuk i powtarzamy. Pracujemy tak całe okrążenie. 3 oczka łańcuszka na poprzeczkę. Okrążenie zamykamy, wkłuwamy szydełko w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy, oczko ścisłe.
Przechodzimy na łuk. Oczko ścisłe na drugim słupku, oczko ścisłe na trzecim, oczko ścisłe na łuku. Motyw powtarzamy. 3 oczka łańcuszka na słupek, drugi słupek, trzeci, 3 oczka łańcuszka na łuk. Kolejne 3 słupki w tym samym miejscu. Pierwszy, drugi, trzeci. Motyw główny, podstawowy jest taki sam jak w poprzednich okrążeniach. Zmiana jest pomiędzy motywami. W tym okrążeniu 3 oczka łańcuszka. Tutaj mamy 3 oczka łańcuszka. Wkłuwamy szydełko w to drugie środkowe oczko łańcuszka. Półsłupek. 3 oczka łańcuszka. Chwytamy za łuk kolejnego motywu z poprzedniego okrążenia i go powtarzamy. Pracujemy tak całe okrążenie. 3 oczka łańcuszka. Wkłuwamy szydełko w to drugie środkowe oczko łańcuszka. Wykonujemy półsłupek. 3 oczka łańcuszka. Okrążenie zamykamy. Wkłuwamy szydełko w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. Kolejne okrążenie będzie ostatnim okrążeniem i to okrążenie będzie inne. 3 oczka łańcuszka na słupek. Na kolejnym słupku słupek. Słupek nad następnym słupkiem. Mamy 3 słupki. 3 słupki na łuku. Pierwszy, drugi, trzeci. W sumie 6. 3 oczka łańcuszka na pikotek. Przeciągamy nitkę przez te dwie pętelki i wykonujemy oczko ścisłe. Pikotek gotowy. Z tej strony tak samo 6 słupków. 3 słupki na łuku. Pierwszy, drugi, trzeci i 3 razy słupek nad słupkiem. Słupek nad pierwszym słupkiem, słupek nad drugim słupkiem, słupek nad trzecim słupkiem. W sumie 6 słupków do pikotka. To jest motyw główny, podstawowy w tym okrążeniu. Chwytamy za te 3 oczka łańcuszka. Wykonujemy półsłupek. Przechodzimy na kolejne 3 oczka łańcuszka. Chwytamy półsłupek. I dalej wykonujemy motyw główny z tego okrążenia. Słupek nad słupkiem, słupek nad kolejnym słupkiem, słupek nad następnym słupkiem, 3 słupki na łuku, pierwszy, drugi, trzeci, w sumie 6 słupków. 3 oczka łańcuszka na pikotek. Przeciągamy nitkę przez te dwie pętelki, oczko ścisłe, pikotek gotowy. 6 słupków, 3 słupki na łuku, pierwszy, drugi, trzeci, słupek nad słupkiem, słupek nad kolejnym słupkiem, słupek nad następnym słupkiem. Chwytamy za te 3 oczka łańcuszka z poprzedniego okrążenia, półsłupek, przechodzimy na kolejne 3 oczka łańcuszka z poprzedniego okrążenia, półsłupek i dalej motyw główny, podstawowy z tego okrążenia. Pracujemy tak całe okrążenie. Chwytamy za te 3 oczka łańcuszka, półsłupek, chwytamy za kolejne 3 oczka łańcuszka z poprzedniego okrążenia, półsłupek, okrążenie zamykamy, wkłuwamy szydełko w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe, oczko łańcuszka, odcinamy nitki, chowamy. Gotowe? Prawie gotowe. Robótkę trzeba wykrochmalić, aby nadać kształt. U mnie tradycyjnie to jest ługa. Oczywiście możesz użyć swojego sprawdzonego krochmalu. Namaczam, odciskam, naciągam.
I nakładam na formę. I przypinam igiełkami. Odwieszam do wyschnięcia. Po wyschnięciu usuwam igiełki i wyciągam formę. Wygląda pięknie. Mnie się podoba, jeśli Tobie również łapka w górę. Dziękuję pięknie za uwagę, zapraszam na inne moje filmy i do usłyszenia. Cześć! Jeśli chcesz, możesz taki dzwonek ozdobić. Jak widzicie, użyłam samej ługi i dzwonek bardzo dobrze trzyma formę.